Mama nie powiedziała mi, że ma raka. Nie pozwoliła mówić ojcu. Zorientowałem się dopiero, kiedy wypadły jej wszystkie włosy. Na koniec nie chciała przyjmować wody i pokarmu. Nie poznawała mnie. Nie poznawała nikogo. Ojciec walczył o nią długo, ale w końcu się poddał. Odłączył ją i nie zapytał mnie o zgodę. Nigdy mu tego nie wybaczyłem. <clears throat> Niedawno straciłem kolejną osobę, którą bardzo kochałem.
Nie ma pośpiechu, spokojnie.
Jestem tu, bo muszę wiedzieć, co się dzieje w mojej głowie. Bo wracają do mnie rzeczy, których nie rozumiem. Gniew, strach i uczucie, że jestem sam, że nikogo nie mam. Kiedy zamykam oczy, czuję, że jest tam coś jeszcze, boję się tego.
Co brałeś?
Wszystko.